Jasne.
Tak, serio? Jasne. Drzwi były zamknięte. Potrzebowałem klucza. Ktoś zostawił list na ladzie. Na półce leżał klucz. Nagle wszystko stało się jasne. Bomby i pojawiający się osobiście szef rosyjskiej mafii, Gognitti, zachowywał się jak zwykle. Dużo gadania, ale nic sensownego.
Po naszej akcji Ruskowi zostało tylko kilku ludzi, ale ich da się kupić. Nie ma szans, żeby próbował się odegrać.
Okazało się, że Rosjanin potrafi zaskoczyć wszystkich. Jedno było pewne. Jeśli przyciśniesz kogoś zbyt mocno, to prędzej czy później będzie się chciał odwdzięczyć.
Policja! Payne, to ostatnie ostrzeżenie. Poddaj się, albo będziemy zmuszeni działać. Nie Co do diabła? Ej, ty. Ty!
Bomby zniszczyły wszystkie schody prowadzące do biura Lupino. Mogłem się tam dostać jedynie z dachu sąsiedniego budynku.
Nigdy nie był chłodniejszy. Przenigdy, jakby się niebo waliło. Oj ta, to prawdziwy koniec świata. Oj, niedobrze. Już prawie straciłem wyczucie. A ja odmroziłem sobie.
Żeby dotrzeć na dach, należało skorzystać z windy w pomieszczeniu za drzwiami.
Cicho. Chyba nie żyje. Chyba nie żyje. Cicho. Tak cicho. Nie wiem. Nie cicho.
Pej!
Nadchodzi. Zamknij się. Nadchodzi.
Stój!
Zginę. Nie wiem.
Żeby dotrzeć na dach, należało skorzystać z windy w pomieszczeniu za drzwiami. Przywiozłem pizzę.
Nie znam cię, spadaj, bucu.
Nadchodzi. Nadchodzi. Koniec. Śmierć nadchodzi. Nadchodzi.
Żeby dotrzeć na dach, należało skorzystać z windy w pomieszczeniu za drzwiami.
Są tutaj.
Pej! Cholera! Co to jest? Ty! Ty!
Zamknij się. Zginiesz.
Zginiesz. Śmierć nadchodzi. Nie, nie strzelaj. Ja nie.
Znasz tych matołów z pralni?
Ja? Nie.
No, to nie jesteś mi potrzebny.
Co? Nie. Pralnia? Tak, znam.
Wprowadź mnie tam.
Dobra, już dobra. Odejdź. Cicho. Odejdź. Tak. W środku. Nie. Nie. To ja, otwieraj szybko. Puść mnie.
Nie tak prędko. Podaj hasło. Jaki John?
No już dobra, Johnu. To pułapka. Tam jest Payne! To Payne!
Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie Niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja, działania. Czy Śnieżycy, Jim Brawura, wszelkie niezbędne środki. W Bronxie narasta kryzys związany z wojną gangów o przejęcie kontroli nad handlem Walkirią. Najwyraźniej Max Payne, poszukiwany w związku z zabójstwem pracownika agencji do spraw walki z narkotykami, wypowiedział wojnę swoim niedawnym kolegom. Wśród jego ofiar znaleźli się groźni członkowie mafii, Joy i Virgilio Finito, a także Rico Muerte, podejrzany o kilka zabójstw w rejonie Chicago. Nowojorską policję postawiono w stan gotowości. Max Payne jest też poszukiwany listem gończym. Komisarz Jim Brawura obiecał podjęcie niezbędnych działań, które doprowadzą do ujęcia przestępcy. Nie ujawniono nam jednak, na czym będą polegać te działania. Dla wiadomości New York CNN mówiła Kira Silver.
W dzisiejszym odcinku nie chcę tam chodzić.
Zabić go!
To ostatnie miejsce, w jakim chciałbym się znaleźć. Ale w końcu zawsze tam trafiam. Tyle tylko, że to nie ja rozmawiam z różowym flamingiem. Rozmawia z nim ktoś, kto wygląda zupełnie jak ja, ale jest zły. Prawdziwy ja chowam się w cieniu i obserwuję to wszystko. Flaming mówi. Tutaj może mówić.
Lustra są lepsze niż telewizja.
Powiedział, że lustra są lepsze niż telewizja. Nie wiem skąd to. Nie pytajcie. A ja, to znaczy mój sobowtór, kiwa głową i uśmiecha się, jakby to był świetny.
Czerwony, niebieski czy zielony?
W filmach zawsze są tylko niebieski.
Na co do cholery czekacie? Podkładają nam bomby, a wy co? Nic? Na co czekacie? To przecież wojna do diabła!
Vinnie Gognitti? Właśnie ciebie szukałem.
Payne! Cholerny gliniarz, od początku czułem, że coś jest z tobą nie tak. Za kogo ty się uważasz, cholerny glino? Nie możesz tak po prostu tu wchodzić i machać tym żelastwem. Kim ty w ogóle jesteś? Aaaa! O Boże! Boże, postrzeliłeś mnie! A! Już nie żyjesz, Payne! Na co czekacie, przygłupy? Załatwcie go! No już!
Z przyjemnością, szefie.
Gognitti zwiał. Strach doda ci skrzydeł. Gognitti zostawił na... Adresatem był Don Punchinello, ale Vinnie nie odważył się dokończyć listu.
Jackowi całkiem odbiło. W nocy zastrzelił Dino tylko dlatego, że chciał zobaczyć, jak wygląda jego mózg na ścianie. Po prostu zwariował. Za szybko tracimy ludzi i klientów.
Gognitti śmiertelnie bał się swojego szefa. Jack Lupino zupełnie oszalał. W biurku zgnieciony list. Vinnie Gognitti uciekał przerażony. Był w stanie biec, jednak tkwiąca w brzuchu kula sprawiała, że czas mu się kończył. Wiedział, gdzie jest jego szef, a ja miałem porachunki z Jackiem Lupino. Gognitti musiał się śpieszyć. Aniołem nie był, ale strach naprawdę dodaje skrzydeł.
Gognitti postanowił skorzystać ze środków komunikacji miejskiej. Musiałem pójść w jego ślady. Vinnie Gognitti uciekał przerażony. Był w stanie biec, jednak tkwiąca w brzuchu kula sprawiała, że czas mu się kończył. Wiedział, gdzie jest jego szef, a ja miałem porachunki z Jackiem Lupino. Gognitti musiał się śpieszyć. Aniołem nie był, ale strach naprawdę dodaje skrzydeł. Gognitti postanowił skorzystać ze środków komunikacji miejskiej. Musiałem pójść w jego ślady. Skorzystać ze środków komunikacji miejskiej. Musiałem pójść w jego ślady.